Dzień dobry, Sadowski Marek, specjalista fotografii podwodnej z portalu fotografiapodwodna.pl. Dzisiaj do zaprezentowania mamy dwa światła. Te światła są produkcji firmy Light Motion, amerykańskiej firmy, która produkuje świetne obudowy do kamer wideo. A to jest oświetlenie, które służy do tych kamer oraz do innych tutaj kompletów. Sola Video 2000, którą trzymam w prawym ręku. Jest to latarka, która jest nowością w 2012 roku i w lewym ręku Sola 1200. Jest to latareczka, hit sprzedażowy, który w 2011 się odbywał. Parę rzeczy o latarce Sola Video 2000. Sama nazwa mówi o tym, że jest 2000 lumenów przy najmocniejszym świetle. To światło reguluje się poprzez taki specjalny przycisk, który jest tutaj na korpusie na górze zrobiony. Jest to przycisk magnetyczny i za chwilkę pokażemy, jak się włącza i obsługuje taką latareczkę. Wystarczy raz nacisnąć do dołu, zapala się wtedy pierwszy stopień świecenia, czyli okolica 500 lumenów światła. Następnie drugi raz to jest 1000 lumenów i 2000 lumenów to jest następny po prostu tutaj szczebelek. Teraz jeżeli do tyłu sobie przesuwamy tym przyciskiem, to wtedy zmniejszamy natężenie światła. Jeżeli chcemy wyłączyć tę latarkę, wystarczy nacisnąć 2 sekundy i jest włączona. Podczas transportu ten przycisk służy też do zablokowania, wtedy możemy spakować tą latarkę w taki świetny pokrowiec, który jest razem, plus do tego ładowarka i zabrać ze sobą na przykład do samolotu. Jej waga jest to okolica 300 gram, więc jest bardzo lekką latarką. Akumulator, który został zastosowany, jest to akumulator litowo-jonowy. Jakie są zalety tej latarki w stosunku do innych latarek? To jest to, że takie oświetlenie jest całkowicie zrobione w taki sposób, że nic nie musimy tutaj odkręcać, dbać o o-ringi. Po prostu wszystkie rzeczy, które się odbywają, one odbywają się na zewnątrz, czyli magnetyczny tutaj przycisk, następnie ładowanie bardzo proste i łatwe, wystarczy połączyć ładowarkę z latarką i następnie włączyć do ładowania. Czas ładowania to jest 150 minut, więc bardzo krótko. Czas świecenia to w tym najmocniejszym to jest 50 minut, czyli 2000 lumenów 50 minut. Spokojnie wystarczy na dwa nurkowania, jeżeli ktoś umie tutaj zadbać o gospodarkę energetyczną. Następna rzecz, która więcej jakichś technicznych rzeczy, zapraszamy na nasz portal fotografiapodwodna.pl. Na co bym zwrócił szczególną uwagę, to jest to, że tutaj dolna część latarki jest możliwość zastosowania różnego rodzaju adapterów. Tu w tej chwili jest adapter kulowy flex, czyli do ramienia takiego giętego. Można zastosować do adapter kulowy poprzez klampy przejście na ramiona na przykład Inona. I można też taki adapter, który służy do uchwytu na rękę. Dużo klientów się pyta, co zrobić, jakby się zabrudziło to miejsce. Wystarczy odkręcić jedną śrubkę i przeczyścić na przykład, nie wiem, z piasku. To jest latarka Sola 2000. W tym momencie też chciałbym opowiedzieć troszeczkę o latarce Sola 1200. Jest to świetny wybór dla amatorów, dla osób, które szukają bardzo dobrego światła do nurkowania oraz też do kręcenia filmów wideo. Dlaczego? Ponieważ to latarka składa się jakby z dwóch latarek, bo po uruchomieniu mamy latarkę wideo, czyli duży kąt świecenia. W tej i w tej latarce światło barwa to jest 6,5 tysiąca kelwinów. Następnie trzy poziomy, podobnie jak w Soli 2000, 1200 lumenów. Jeżeli byśmy chcieli przejść teraz na światło takie nurkowe, czyli skupione światło, to w tym momencie wystarczy jedno pchnięcie przycisku do tyłu i powiększamy po prostu natężenie światła. Maksymalna światełko to jest 500 lumenów, no i wyłączamy bardzo podobnie, że trzeba przytrzymać przycisk 2 sekundy. Jest to świetny wybór dla osób, które chcą połączyć dwie latarki w jedność i naprawdę bardzo dobrze się sprzedawała w tamtym roku. I co łączy te latarki ze sobą? To łączy to, że możemy nurkować z nimi do 90 metrów, czyli no bardzo duża wodoodporność. I latareczki to bardzo lekkie, czyli tak jak wspominałem 300 gram, czyli razem w komplecie z ładowarką to niecałe pół kilo, żeby zabrać ze sobą na wyjazd. Nie bez przyczyny po prawej z mojej stronie jest kamera GoPro, plus do tego obudowa wideo. Dlaczego? Dlatego, bo uważamy, że jest to najlepszy zestaw do kręcenia filmów wideo tą kamerką, bo jak Państwo mogą tu zauważyć, to połączenie wielkości, czyli ona jest niewiele, niewiele większa ta latarka od samej obudowy do GoPro. Do tego ramię, podstawa i mamy niesamowicie dobry zestaw do kręcenia filmów pod wodą. 2000 lumenów spokojnie nam wystarczy na to, żebyśmy mogli kręcić obrazy do 4 metrów.
przed nami, więc po prostu naprawdę super rozwiązanie. I na dzisiaj to jest wszystko. Zapraszamy. Fotografiapodwodna.pl. Latarki są w ciągłej sprzedaży. Taki boksik przychodzi do Państwa i życzę zadowolenia i zapraszamy do nas. Sadowski Marek, dziękuję.